Wczoraj z kamerą udaliśmy się do Szpitala Wojewódzkiego imienia Jana Pawła drugiego w Bełchatowie i odwiedziliśmy mamę, która jako pierwsza w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku urodziła syna.
Kiedy pani trafiła do szpitala, no i jak to wszystko przebiegło?
Do szpitala trafiłam w nocy, tak około drugiej godziny trzeciego stycznia już. No, obudziłam męża, mówię, że chyba się zaczyna, no to on się za głowę złapał, no to jedziemy, mówi, no co. Ubieram kurtkę, torba spakowana, no i jedziemy tutaj do szpitala, do Bełchatowa. No i po drodze sobie tam skurcze, mierzyłam czas, co ile, no i na izbę i, i na porodówkę <laughs> prosto.
Czyli tak naprawdę ekspresowe tempo.
No tak, no trochę szybciej jak przy pierwszym jeszcze, no już rozwarcie było i szybko szło naprawdę.
Mhm.
I szósta pięćdziesiąt pięć, no to już się urodził synek.
A skąd państwo przyjechali?
Przyjechaliśmy z miejscowości Dąbrowa, to jest gmina Kiełczygłów.
Mhm. Synek się urodził i zapewne przyniósł sporo radości.
No tak, no jesteśmy <laughs> bardzo szczęśliwi, no. Jak się ujrzy pierwszy raz i poda, pani położna poda to dziecko, to naprawdę jest wzruszenie ogromne.
Synek przyszedł siłami natury.
Tak, tak, siłami natury. Pierwszy też był siłami natury. Wszystko poszło dobrze, bez żadnych komplikacji.
Jak będzie miał na imię?
No, chyba będzie Patryk.
Mhm. Wspólna decyzja?
No, wspólna, trzeba dojść do jakiegoś kompromisu.
Mhm. A w domu czeka?
Czeka starszy trzy i półletni Adaś.
Pani Ewa to mieszkanka powiatu pajęczańskiego. Jak sama podkreśla, decyzję o tym, że będzie rodzić w bełchatowskim szpitalu, podjęła już dawno temu. Termin porodu wyznaczony był na połowę stycznia, jednak maluch postanowił wcześniej pojawić się na świecie.
Według terminu U S G, no to jest dwanaście dni wcześniej, ale lekarze tu i położne mówią, że jest wszystko okej i się cieszymy.
A ten okres świąteczno-noworoczny, czuła pani, że to już się zbliża wielkimi krokami?
Tak, czułam, czułam. Najbardziej to czułam w Sylwestra. Byłam bardzo, bardzo słabiutka.
Mhm.
Ale, ale tak mówię, żeby, no żeby nie w te fajerwerki, <laughs> mówię, żeby poczekał. Nawet nie w Nowy Rok, mówię, po, po pierwszym. No i udało się.
Widać, że posłuchał.
No chyba tak, no. Widocznie tak miało być.
Spokojnie teraz jesteście tutaj w szpitalu, a pani jak się czuje?
No jak na dobę po porodzie to czuję się bardzo dobrze, coraz lepiej.
Warto dodać, że tego dnia, jednak kilka godzin później, w szpitalu wojewódzkim w Bełchatowie urodziło się jeszcze dwóch chłopców. Natomiast w czwartek na świat przyszła pierwsza tegoroczna dziewczynka.